Witam, witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Pragnę dzisiaj Wam powiedzieć o Królu Jarmużu. Król Jarmuż, który powstał całkiem niedawno. Jest to pomysł nasz i Farmy Świętokrzyskiej. To jest pomysł na to, żeby dostarczyć Tobie ten najważniejszy element, w, jeśli można powiedzieć, rośliny, czyli jarmuż. Jarmuż, ten król warzyw, który, do którego zachęcamy Was od x czasu, o którym chcemy Wam powiedzieć i zastanawialiśmy się, w jaki sposób moglibyśmy jeszcze przemycić go do Waszego jedzenia, żebyście mogli uzyskać te wszystkie wspaniałe benefity, które przynosi nam jarmuż. Warzywa kapustne ogólnie są naprawdę wspaniałymi warzywami. Są to warzywa, które będą antynowotworowe, są to warzywa, które będą oczyszczać naszą wątrobę, są to warzywa, które będą dostarczać nam mnóstwo składników w postaci witamin i minerałów, których po prostu nasze organizmy potrzebują codziennie. Natomiast jarmuż jest królem wśród warzyw kapustnych. Dostarcza tego wszystkiego jak najwięcej, dlatego wymyśliliśmy taki, wpadliśmy na taki pomysł, żeby sproszkować go dla Was, zapakować go w słoik i jeszcze przemycić go do Was. Bo widzisz, my najczęściej korzystamy z tego jarmużu. Tutaj mamy akurat nową dostawę z Farmy Świętokrzyskiej, kilogramowy worek jarmużu, który a propos za kilogram w, z kodem odmładzanie dziesięć możecie go kupić chyba za osiem złotych. Także wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo dobra cena. Wymyśliliśmy też właśnie, żeby sproszkować ten jarmuż, zapakować go w ten słoik i też zrobić go w bardzo dobrej cenie. Ale dlaczego ja kocham jarmuż? Dlaczego kocham jarmuż? Ponieważ ze wszystkich warzyw, które polecamy dla nas do jedzenia, polecamy dla Was do jedzenia, jarmuż ma bardzo mało szczawianów. Tak naprawdę najmniej z tych wszystkich roślin zielonych, ciemnych ma właśnie szczawianów. Szczawiany w pewnych warunkach mogłyby tworzyć kamienie nerkowe, takie szczawianowo-wapniowe w naszym organizmie. Oczywiście muszą być spełnione pewne warunki, dlatego niektóre warzywa typu szpinak na przykład mają tych szczawianów bardzo dużo, jarmuż ma ich najmniej, dlatego ja go tak kocham, bo przynajmniej wiem, że jak jem go, to nie tworzę sobie kamieni, jeśli miałyby powstawać. Ma kompletne białko. Mówiłem już o tym wielokrotnie. To jarmuż właśnie jest królem wśród białek, jeśli chodzi o warzywa zielone. Zawiera wszystkie białka, wszystkie aminokwasy, które są potrzebne dla naszego organizmu, żeby tworzyć białka. To, co jest piękne w jarmużu, to jest to, że jest przewaga kwasów omega trzy nad kwasami omega sześć. Dość sporo roślin ma dość dużo kwasów omega sześć. Najgorsze są e, różnego rodzaju zboża, bo tam jest po prostu nawet czterdzieści do jednego, czyli czterdzieści kwasów omega sześć, a jeden kwas omega trzy. Natomiast w jarmużu O, o, o dziwo jest więcej omega trzy nad omega sześć. Omega trzy kwasy niezbędne do tworzenia błon komórkowych, do budowy naszego mózgu, naprawdę niesamowite, jak również do obniżania zapaleń w naszym organizmie. Jest królem wśród karotenoidów, czyli karotenoidy, beta-karoten, czyli taka witamina A, która będzie zamieniona w Twoim organizmie na witaminę A, która będzie potrzebna do wzroku, na skórę. Mnóstwo, mnóstwo składników, mnóstwo, mnóstwo elementów w, naszej, w naszym organizmie potrzebuje witaminy A, a tutaj właśnie jarmuż jest królem wśród karotenoidów. Karotenoidy również są antynowotworowe, przeciwutleniające, czyli, czyli antyoksydanty, jak również zapobiegają przyspieszonym procesom starzenia. To, co jest fajne w jarmużu, również witamina C. Aż osiemdziesiąt miligramów witaminy C w stu gramach jarmużu, czyli więcej niż zapotrzebowanie dzienne. Wystarczy sto gram jarmużu i masz wystarczającą ilość witaminy C. Następne, więcej wapnia niż w mleku. Natomiast ten wapń, który jest w jarmużu, jest również bioprzyswajalny, czyli nie trzeba już nic z nim zrobić. Ciało po prostu go bierze, zjada, wykorzystuje, także to jest naprawdę najlepszy wapń i jest go dużo więcej niż w mleku. Mówi nam się, że pij mleko, będziesz miał wapń, a tu się okazuje, że jarmuż właśnie ma najwięcej tego wapnia. I jest królem wśród siarczków. To, co kocham najbardziej w jarmużu, to dlatego i dlaczego przemycam wam cały czas jarmuż w, czy w filmikach, czy w przepisach, czy w sokach i tak dalej, ponieważ tutaj jest mnóstwo siarczków. Siarczki są niezbędne do tego, żebyśmy mogli oczyszczać, uwaga, swój organizm na poziomie genetycznym. Czyli tutaj jarmuż wpływa na oczyszczanie naszego ciała naprawdę w najmniejszych, z, z najmniejszych e, e, zanieczyszczeń do formy takiej genetycznej. Możliwe problemy i dlatego też mamy ten jarmuż w proszku, ponieważ smak. Nie wszyscy lubią gorzkie rzeczy. Przyzwyczajeni jesteśmy do słodkich rzeczy. Kiedy przychodzi jarmuż, on jest gorzkawy, chociaż ja uwielbiam jarmuż, może dlatego, że jestem przyzwyczajony do gorzkich pokarmów już przez tyle lat. Natomiast nie wszyscy lubią ten smak. Mały procent nie lubi gorzkich rzeczy, po prostu mały procent ludzkości, dlatego zamieniliśmy to w proszek. Zamieniliśmy to w proszek, wykorzystaliśmy temperaturę do czterdziestu pięciu stopni, żeby wysuszyć jarmuż. Czyli ten jarmuż, który mieliśmy tutaj w tej formie, wysuszyliśmy, wydobyliśmy z niego tylko wodę. A później go sproszkowaliśmy, żebyście mogli go trzymać w słoiku i żeby mógł stać u Was na półce. Czyli smak, kiedy będziesz dodawał to w formie proszku, nie będziesz musiał przechodzić przez ten smak. Następne to jest błonnik. Zwłaszcza na samym początku niektórzy, którzy przechodzą z takiego tradycyjnego odżywiania na odżywianie, gdzie jest dużo więcej roślin, mogą mieć problemy z wzdęciami lub zatwardzeniem. Dlatego, że w naszym układzie pokarmowym, w naszym jelicie nie mamy flory bakteryjnej, żeby rozkładać błonnik. Jeśli masz jarmuż w całości, kiedy zjadasz go w formie sałatki, to tutaj jest bardzo dużo błonnika, który trzeba rozłożyć na części pierwsze.
Na części pierwsze flora bakteryjna tak naprawdę żywi się tylko tym błonnikiem, ale za dużo tego błonnika czasami może powodować pewne problemy u niektórych osób, dlatego tutaj ten, ta forma e, sproszkowanego jarmużu nie będzie właśnie powodować tych rzeczy. I, e, ale zawsze będę podkreślał, że najlepszym sposobem dostarczenia tego jarmużu i tych wszystkich składników, które są w jarmużu, będzie sok, później będzie shake i do tego wszystkiego dołączamy susz. Wystarczy jedna do dwóch łyżek dziennie, aby dostarczyć wszystkiego, co potrzebujesz. Ja myślę, że jedna płaska łyżka naprawdę wystarczyłaby, żeby dostarczyć te wszystkie rzeczy, o których tutaj mówiłem, ale dla pewności, kiedy zaczynasz pro, proces oczyszczania swojego organizmu, kiedy dowiedziałeś się dopiero o odmładzaniu na surowo, możesz dorzucić dwie łyżeczki dziennie. I teraz, jakie będziesz mieć z tego tytułu benefity? Przede wszystkim oczyścisz swoją wątrobę. Wątroba, organ numer jeden oczyszczający w naszym organizmie, potrzebuje składników zawartych w jarmużu do tego, żeby się oczyścić. Układ krwionośny. Zobaczysz po pewnym czasie, jak wspaniale będzie się goił twój układ krwionośny. Obniża estrogeny tak samo. Dzięki tym składnikom, które tu są zawarte, siarczkom głównie, będziesz mógł się pozbyć nadmiaru estrogenów. Głównie kobiety tutaj, jeśli masz dominację estrogenową w swoim organizmie, jarmuż powinien stać się twoim przyjacielem. Następne, podwyższa energię. Widzisz, dlaczego my mamy tak dużo energii, jeśli chodzi o odmładzanie na surowo? I osoby, które przechodzą na odżywianie na surowo, mówią o tym właśnie, że nagle pojawia się mnóstwo energii. Dlatego, że jest energia zawarta w roślinach. W jarmużu jest też tak samo bardzo dużo tej energii. Witamina K. Jarmuż jest królem, jeśli chodzi o witaminę K. Witamina K, która jest niezbędna do tego, aby ten wapń, który zawarty jest również w jarmużu, przykleił się do tych kości, przykleił się do tych zębów, żeby trzymał się w tym miejscu, gdzie powinien być. Wzrok, poprawa wzroku to będą beta-karoteny, chlorofil to będzie twój układ e, e, oddechowy. Czyli jeśli masz jakieś w tym momencie, nie wiem, zaflegmienie, jakiś kaszel, jakieś tam e, problemy, dodaj jarmużu do swojego e, posiłku. I w jaki sposób będę to e, polecał? Przede wszystkim sok. Do soku nie, dodaje, nie dodajemy jarmużu, ponieważ sok to sok. Czyli sok, sok to będziemy po prostu nadal wyciskać i to będzie numer jeden. To będzie numer jeden, kiedy będziesz wyciskał po prostu tak jak idzie jarmuż, wkładał do swojej wyciskarki, wyciskał z tego sok. Bo tutaj będzie mnóstwo chlorofilu, tutaj będzie mnóstwo również substancji orzeźwiającej, czyli płynu, który potrzebujemy na co dzień. Zamiast pić wodę, wystarczy pić sok z jarmużu i dostarczać sobie wszystkich składników. Na drugim miejscu będzie shake i tutaj już możesz dodać do shake'a właśnie król jarmuż. Na trzecim miejscu to będzie sałatka. Tak samo możesz posypać na sałatkę e, e, sobie królem jarmużem, e, e, proszkiem z po prostu jarmużu e, i, i w ten sposób dostarczysz sobie tych wszystkich składników. Cenę ustaliliśmy naprawdę na bardzo przystępną. Jak użyjesz kodu odmładzanie dziesięć, to mniej niż czternaście złotych zapłacisz za słoik jarmużu sproszkowanego. Tutaj naprawdę sporo trzeba było tego jarmużu sproszkować, żeby wyszedł taki słoik.
Farma Świętokrzyska dostarczy Ci to do domu. Mam nadzieję również z surowym jarmużem i w ten sposób będziemy odżywiać swoje ciało i doprowadzimy do tego, że u wszystkich, którzy będą chcieli z tego skorzystać, będzie mnóstwo energii i nie będzie żadnych chorób, czego Ci naprawdę serdecznie życzę. Dołącz do naszych kanałów, zasubskrybuj nasze kanały po to, żeby dostawać te filmy na bieżąco i cudownego weekendu. Trzymaj się. Cześć!